Ja mam nie kłamać?
Widzicie, to tak musi być po, y, po prostu po jej myśli, bo u niej to jak zrobisz coś nie tak, to wylatujesz.
Przepraszam cię, to ty wychowałeś żmiję. Mama nigdy w życiu do mnie nie przyjeżdża, a tak...
Bo nie chce, może cię nie lubi.
Dzień dobry, zapraszam.
No, dzień dobry. Co to pani już wstała?
Wstałam, ale ledwo się trzymam na nogach, bo jestem tak zestresowana. No chodź.
Czym ty się tak stresujesz?
No przecież dzisiaj jest ten dzień wywiadu żurnalisty.
No ale dlaczego się tak stresujesz?
Może... No bo to jest inteligentny człowiek i... Żebym się nie zbłaźniła, po prostu się stresuję.
Boisz się inteligentnych ludzi?
Tak! <laughs> Boję się inteligentnych ludzi. Mój ojciec wie, że jestem Mongołem, więc nie chcę wyjść jeszcze na większego. <laughs> Się całe trzęsę. Ja jestem zestresowana bardziej niż przed pierwszą komunią. <laughs> Pamiętaj, że na wywiadzie u żurnalisty nie nagrywamy jego twarzy. On jest zawsze anonimowy. E, gramy backstage, ale po prostu jego nie pokazujemy. O, w końcu zacznę normalnie wyglądać, bo już mi jest wstyd.
O! Goście.
Hej!
Siemanko.
<laughs> Mój ratunek! <laughs> Zapraszam.
Miło mi.
Kacper, y, musimy robić tempo w ogóle z włosami, bo za chwilę jest make-upista.
No.
Ja włosy wymyłam, tylko wyglądam jak...
Okej, za ile?
Mm, piorun mnie czasnął.
Nie no, całkiem wszystko w porządku.
Kacper, y, ja potrzebuję lustro.
No.
I teraz tak.
Dobra, no to już, uważaj.
To...
Julia, czy ty mi zawsze musisz życie utrudniać? Nie możesz przodem do kamery?
Nie, nie mogę, bo muszę się widzieć. Kacper.
No, mów.
Najpierw prostownicą do siebie.
Mhm.
Później poprawmy tym, bo już włosy obję...
I objętość robimy.
największą objętość jaką może, tak żebym sobie tą grzywkę na prawo.
Okej. Tapirek może też być troszeczkę.
Tak, tylko, tylko nie u góry.
Nie ma problemu. Dobra, to jedziemy. Nie mamy czasu.
Mamy opóźnienie takie, że ja zaraz zwariuję. Jezus, jak mi się trzęsą nogi.
Uspokój się.
No.
Powinnaś coś chyba zjeść, tak mi się wydaje, wiesz?
Zjem jutro. <laughs> Już jest prysz...
Kogoś się spodziewasz jeszcze jutro?
Prysznic jest już naprawiony.
Na pewno mamy opóźnienie już. Udało się.
Dzień dobry, cześć.
Cześć, Misiu.
Dziękuję, chodź. My dopiero tak naprawdę zaczynamy make-up, włosy, ale zaraz będziemy, nawałki to postawię i zaraz lecimy, dobra? Ja wiem, że ja dzisiaj, ja, ja w ogóle mam ksywę terrorystka, <laughs> więc wiem, że nie jestem łatwa do, do pracy z beauty teamem, <laughs> nigdy nie byłam. Ale to jest wszystko, wiesz, to jest stres.
Czym się stresujesz?
Bo było ustalone, e, wiesz, że dzisiaj ze mną na wywiad wchodzi cały team i to było już zgłoszone dwa miesiące temu. I nagle e, żurnalista napisał mi wiadomość, że mam być sama, bez nikogo. A ja jestem w takim stanie psychicznym dzisiaj, widać po moich nogach.
To studio jest bardzo małe, wy byście się tam nawet wszyscy nie zmieścili.
Ale czy ty tam byłeś?
Tak.
Naprawdę?
Tak, jak była u żurnalisty, to pojechałem.
No właśnie. Ma jeden z najlepszych wyników e, żurnalisty, a żurnalista mówi, że nigdy nikt u niego nie był, że wchodzą same gwiazdy, że nawet e, nasz były premier też wszedł ani bez ochrony, bez żadnych doradców, tylko wszedł sam. No właśnie, no to to jest kłamstwo. Ale byłeś w trakcie wywiadu?
No tak.
I wiecie, co mnie denerwuje? Że jednym z najważniejszych pytań żurnalisty jest, chyba każdego o to pyta, czy okłamałaś kiedyś media? No to ja mam nie kłamać, ale on sam okłamuje mnie w tym momencie, mówiąc, że każdy do niego przychodzi sam.
Ja wiem, że wchodzą normalnie ludzie do niego do studia, w sensie zawsze z innymi.
Ja chcę dać z siebie tysiąc procent. Chcę mu też podać rzeczy, których nigdy wcześniej nie mówiłam w żadnym innym wywiadzie. To dlaczego on chce to w tym momencie utrudniać? Ty bym sobie jeszcze podniosła też do góry i zaczynała już od samego dołu. Jezus, y, dziękuję Ci, Kasper, że mnie dzisiaj tak słuchasz.
Ale ja na ogół, Julciu, ja nie jestem taki grzeczny.
O tym, że ja jestem strasznie zestresowana.
Ale ja nie robię tego specjalnie. No, będziesz musiała coś zjeść, żeby ci podskoczył cukier.
Dobra, jak trzy dni nie jadłam, to jak dzisiaj zjem, to już nie pomoże. Mam dać siebie dzisiaj sto procent. Co jest dobrego na uspokojenie? Co mam zrobić? Wiem, że na pewno mam nie zadzwonić do ojca, bo wiesz co, ja byłam strasznie zestresowana.
Medytacja, medyta, medy, medytacja. Ja uwielbiam twojego ojca. <laughs>
<laughs> Bo go nie znasz tak naprawdę, dlatego. Słuchaj, jak ja miałam maturę z języka angielskiego i mój ojciec, ja wpadłam, wiesz, taka zestresowana wtedy do firmy, on mi powiedział tak: dziecko, raz jest sraczka, raz zatwardzenie.
Wróć do przodu główkę.
Ja mówię, ale tato, odnośnie czego ty to mówisz? No nic, tak życie wygląda.
Powiedz mi, Julia, jeszcze jaki chcesz make-up?
Robimy takie mocne glow. Rozświetlenie, tak żebym wyglądała młodo. Bo ja na przykład, ja teraz niedawno zrobiłam operację nosa. I ja całe życie wyglądam jak stara baba, przysięgam ci, a, i zawsze sobie mówiłam, że jestem starą babą.
Mhm.
I zrobiłam ten nos i mówię, Jezus, wyglądam tak, jakbym miała dwadzieścia lat. Chcę tak właśnie lekko, nie chcę być przerysowana. Ja bardzo się zmieniłam. Ja miałam taki imidż bardzo przerysowanej lalki. I wyglądałam tysiąc razy gorzej jak stara baba po prostu. Nie obrażam żadnych kobiety, tylko wiesz, sama o sobie tak mówiłam. No wyglądałam fatalnie, bo tym make-upem chciałam jakieś swoje mankamenty ukryć, a tak naprawdę tym jeszcze bardziej, wiesz, podkreślałam. Więc teraz robimy tak naturalne glow, rozświetlenie.
Mhm.
Odpisał, niestety formułę jeden na jeden, setny raz. Przepraszam, że wcześniej nie poinformowa- nie poinformowałem mój błąd.
Słuchaj, y, wiesz, co masz w głowie, wiesz, kim jesteś, idziesz tam y, z podniesioną głową i tyle. I my nie mamy się czego bać.
Dobra, znosimy, ja mu odpisuję, znosimy kosmetyki.
Ja ci pomogę.
Dobra. To jest po prostu, dla mnie to jest kolor cielisty.
To jest biały.
I ja...
Cielisty, ale jesteś opalona jak dziki kot, więc jakby...
Nie przesadzajmy.
No, więc...
Dobra, róbmy tak, tylko ja chcę, żeby to wyszło jak najbardziej naturalnie.
Tak. Dobrze, dobrze.
<laughs> Nie, przepraszam cię, ale na to nie, nie zwracaj uwagi, mnie to po prostu nie wiem.
No nie jestem przyzwyczajony.
Ja mam swojego pier***ca, jakbym czegoś nie poprawiła, to nie byłabym sobą, ale na pewno nie tylko ja tak mam, dziewczyny, przyznajcie się.
Widzicie, to tak musi być po, y, po prostu po jej myśli, bo u niej to jak zrobisz coś nie tak, to wylatujesz. Dobra, królowo.
Ale to jest, przysięgam, że to jest pier***, nic więcej. Ja mam nerwicę natręctw, to jest też stąd. Madzia? Tak. Dobra, zaczynamy z gorsetem. Czekaj, dobra, to ja się normalnie rozbieram.
Zdecydowanie tak. Masz nożyczki?
Tak, do kurczaka. Nożyczki do kurczaka to najważniejsze.
Okej. Okej, no dobra, do kurczaka daję sobie to wezmę pojedynczo, dobra?
Nożyczki do kurczaka za, za wszystko.
Ty gorset porwałam. Żartuję.
Magda!
Chciałam zobaczyć twoją reakcję.
Dobra, tyle wystarczy. Słuchajcie, lepiej nie będzie, bo kamery pękną.
Jak się czujesz? Lepiej? Już teraz możesz wyluzować, już końcówka.
Patrz, to są moje ręce.
Hmm. Dobra, dawaj.
Zaczynamy show!
Trzeba to wziąć na klatę po prostu. Będzie dobrze.
Dobra, jeszcze tylko te buty muszę przebrać, bo tamte były za wysoko, żeby mnie prowadziła. Oj. Będzie dobrze, pani menadżer, będzie dobrze. Zawsze. Dobra, przebieram się. Wejdź ze mną normalnie. Będziemy udawać, że nikt cię nie widzi. Ja nie miałam takich emocji nigdy w życiu. Jezus, te włosy wyglądają jakby... Dobra, jesteśmy. Dobra, drzwi tamte. Dzień dobry, cześć. Ostatnie słowo do operatora. Trzymajmy kciuki, żebym nie wyszła na debila.
Three hours later.
Jak wrażenia? Opowiadaj.
Bardzo miły człowiek, przysięgam.
No trzy godziny tam siedziałaś, musiało być miło, no. Nie wyobrażam sobie tego inaczej.
Nie spodziewałam się, że e, żurnalista będzie tak miły. To na pewno. Ja żałuję, że napisałam na początku na niego. Naprawdę jest wyrozumiały. Oby mój tata był tak samo wyrozumiały po tym wywiadzie. Jeszcze rozmawialiśmy godzinę e, poza kamerami, to miły człowiek. Dobra, ja lecę do domu. To był ciężki, trudny dzień dla mnie. Już możemy zakończyć. Idę do samochodu.
The next morning.
Dzień dobry, kochani. Ja właśnie wstaję. Doszłam już do siebie po wczorajszym wywiadzie i jest mi przykro, że Dawid nie wpuścił mnie z moimi kamerami. Dlaczego? Słuchajcie, sam wywiad to jest tylko część. Przed wywiadem jest jeszcze rozmowa, po wywiadzie jest jeszcze rozmowa. I sam Dawid po rozmowie, już jak skończyliśmy wywiad i tak już na luźno podeszliśmy i on mówi: ty jesteś, Julia, strasznie normalną dziewczyną, a ludzie źle cię odbierają. To są właśnie te stereotypy, te worki, do których ja jestem wrzucana, że no skoro ja pochodzę z takiej rodziny, to przecież ja nic nie przeszłam, ja miałam banalnie w życiu, ja mam same szczęście, kasa się sypie, po prostu z sufitu lecą, po prostu dolary tata sypie. No nie, słuchajcie, życie tak nie wygląda. Już czuję, że nawet ta prawda, którą mówię, pewnie będzie podważana. Ale jak tak myślę o wywiadzie, to, to zastanawiam się, jak on zostanie odebrany. Przez ludzi? Czy w końcu mówienie prawdy zostanie odebrane tak, jak powinno? No dawaj, dawaj!
Nie może to być! Kto to wstał z rana samego?
Jak mi na czymś zależy, ja zawsze wstanę rano, ale z tatą było gorzej. <laughs>
O, dzień dobry.
Ale, da, ale dałem, dałem radę, dzień dobry.
Dawaj, wsiadaj do tyłu i gdzieś parkujemy i idziemy oglądać domy.
Jak oglądać domy?
No idziemy, szu- no idziemy szukać domu dla mnie.
Kto? Dobra, wskakuję, bo korek zrobiliśmy.
Dobra, gdzieś się tutaj zatrzymamy.
Musiałabyś chodzić pod parasolem, żeby kleszcze na ciebie nie spadły.
Parasol będziesz trzymał ty, ojciec torebkę.
Dobra. I co my tak będziemy ludziom przez okno zaglądali?
No nie przez okno, ale ogólnie popatrzymy. No już same ogrodzenia robią potężne wrażenie. Nie nagrywaj tego, przecież zaraz nas stąd wypiszą.
No poszliśmy oglądać domy, no.
To jest przedmieście Warszawy, takie najbardziej luksusowe.
Dziecko, ale co byś ty tutaj robiła? No, no przecież to jest od, od ludzi.
No jak to co?
No to...
Tu mam kamery, w korporacji nie pracuję, a ja zarabiam w ten sposób na życie. Po prostu pokazując swoje życie.
No dobrze, ale to, to za taką cenę można kupić zamek.
Dobra, ten mi się nie podoba, to jest w ogóle jakaś słabizna.
Bardzo ładny domek na tym.
Julia, a to nie jest tak, że my oglądamy domy, bo ty szukasz domu, ale te, które oglądamy, to nie są na sprzedaż wcale?
Na sprzedaż jest wszystko.
O, pusty.
Może, może bardziej to? To taki dworek bardziej.
Co tam pisze?
Tak.
Ukra...
Ukrainka.
Ukrainka.
Jezus.
Ale zobacz, oni mają tam dzisiaj drzwi otwarte.
No jak drzwi otwarte?
Normalnie.
<laughs> Może jest dzień otwarty <laughs> zwiedzania domu.
No mówię.
<laughs> No dobra, tato, ja rozumiem, że tobie się to podoba, ale zrozum, że mi podoba się coś nowoczesnego. Musi być nowoczesne, ja muszę mieć potężne oszklenia.
Jaki masz, dziecko, budżet na teraz na, na kupno tego domu? To jest wszystko można marzy...
No, no właśnie, tato, jaki ma, jaki mam budżet?
marzenia, marzenia, marzenia marzeniami, a budżet budżetem. I tu jest, tu jest teraz problem.
Widziałam też tam gdzieś dom starców, tato, więc też miał być blisko.
No. Byś miała blisko mnie odwiedzać.
To jest, słuchaj, naj, najdziwniejszy sposób negocjowania, jaki słyszałem. Obrażanie inwestora.
A to co to jest?
Yy, transformator.
Komora transformatora.
Ty masz do mnie, tato, pretensje, że szukam domów za miliony, ale przepraszam cię, to ty wychowałeś żmiję, a nie ja. Ja w życiu już bym nie dała rady mieszkać, nie wiem, na trzydziestu metrach kwadratowych. I co, może jeszcze za sto złotych dziennie miałabym przeżyć, co? Dom musi być dla mnie, jako dla singielki, trzysta metrów kwadratowych, to jest minimum, co ja muszę mieć. Ja...
Jakie to są kwoty za to kupno takiego domu?
No, tato, to jest około piętnaście milionów w górę, no.
Ja mam wysupłać piętnaście milionów?
<laughs> No przecież nie ja. Nikt mnie w Warszawie nie może odwiedzić, bo ja mam małe pomieszczenia, nie mam sypialni dla gości. Przyjeżdżasz ty, no to ja śpię na sofie, a mama nigdy w życiu do mnie nie przyjeżdża, powiedziała, że ona psa nie zostawi. A tak...
Bo nie chcę, może cię nie lubi, <laughs> dlatego nie przyjeżdża.
No nie śmiej się głupkowato, tylko decyzja jest podjęta, no. No tato.
Dziecko, poszukaj domu, znajdź ten dom. Zobaczymy, jak, jaki on jest, możemy go oglądnąć, jak będzie wartał y, i będą sprzyjające <laughs> okoliczności, to kupimy.
A sprzyjające okoliczności rozumiem, że ja nie robię scen i jestem miła dla ciebie. <laughs> Od dzisiaj jestem codziennie.
Nie dalej jak parę minut temu powiedziałaś, że jeszcze może miałabyś żyć za stówę dziennie.
No, że jest to takie mało realne.
Tak, za sto złotych.
Dla mnie, dla mnie tak jak zostałam wychowana.
Minimalna, minimalne wynagrodzenie w Polsce to jest mniej więcej właśnie tyle. Patrz. I teraz
Minimalne wynagrodzenie to nie jest sto złotych za miesiąc.
dziennie, dziennie,
No.
dziennie. I teraz bierzesz stówę i masz przeżyć za to dobę, dwadzieścia cztery godziny, zrobić zakupy i dostać się do domu. I teraz przypominam,
Stop. Ja za te pieniążki, i to jest i mało, i dużo, ale ja za to nie zatankuję nawet samochodu, żeby wrócić do domu.
ależ nie jest to żaden problem, bo samochód też oddajesz, bo nikt normalny nie jeździ G-klasą w A M G.
Czy ty oszalałeś?
Oddawaj to.
Kogo to jest pomysł?
Dawaj, dawaj kluczyki. Ja, ja pana prezesa odwiozę.
Oszczędnością my, my, my do celu.
Ja pana prezesa odwiozę, samochód odstawię gdzie trzeba. A ty, proszę pani, z Konstancina.
Nie mam kluczyków.
A, to pan tata ma i bardzo dobrze. Z Konstancina do centrum będziesz...
Wyciągaj.
O, znalazły się, no niemożliwe. Z Konstancina do centrum jedziesz autobusem i ze złych informacji jest taka, że nie wiem, czy pętla jest w tamtą stronę, czy w drugą.
Pa, córeczko.
Nie nabiję was, naprawdę.
Pa. Zobacz w aplikacji, gdzie jest przystanek. Pa.
A mogę za tak taksów, a mogę zrobić tak, że ktoś mnie podwiezie takim autostopem?
Ty możesz zrobić co chcesz, masz stówę na dwadzieścia cztery godziny i masz mi zrobić jedzenie za to.
Jeszcze zarobię.
No,
A was zabiję. <laughs> Nie, mamo.
no to... <laughs> Zobaczymy, co z tego będzie.
Ale ja nie wiem, gdzie mam iść, no. Weźmy mojego operatora. Udajemy, że jechaliśmy autobusem. A dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry. Cześć, Julia.
No co?
Ty, Julia, co tu się stało? Dlaczego my jedziemy taksówką, a nie autobusem?
Pierwsza rzecz. Nikt mi nie powiedział, gdzie ja mam kupić bilet. I podjęłam próbę, ale się nie udało, więc jak ja stwierdziłam, inteligentnie z blond włosami, przekalkulowałam to, że jeżeli ja mam się tłuc autobusem tyle kilometrów, jest upał, ja nie mam biletu, zapłacę mandat i jeszcze mam ugotować obiad, to na ten mandat zapewne by mi zabrakło pieniędzy, więc dojechałam komfortowo <laughs> taksówką.
Powiedz mi, co, co ja dzisiaj zjem, bo zgłodniałem.
Ile nam wyjdzie tak mniej więcej za taksówkę?
siedemdziesiąt dziewięć złotych.
Czyli idąc kalkulacją zostaje nam dwadzieścia jeden złotych. Ja coś wymyślę, nie martw się.
No właśnie się martwię.
Powiedz mi, co ty w ogóle lubisz jeść? Dla mnie.
Jak najmniej warzyw, bo się brzydzę.
Nie, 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 warzywa są zdrowe.
No to Julka, chyba się trzeba z panią rozliczyć tutaj, co? Nie ma, że za darmo.
Pani Aniu, to są te sto złotych.
Przeznaczone z Konstancina, tak?
Moje. Tak.
Na dojazd do domu.
Przynajmniej było komfortowo. Upociłabym się tylko w jakimś autobusie.
Proszę bardzo,
O matko.
reszta.
To jest na mój obiad. Proszę się ze mnie nie naśpiewać, bo ja już mam dość. Jak ja mam za to zrobić?
Dobra, wysiadek, głodny jestem.
Dobra, go.
A pan zbiera, ma pan złotówkę na sześć.
Powodzenia!
Dzień dobry, a tu jest wyjście. Tam jest wyjście, nie ma wejścia. O proszę, proszę, uprzejmie, proszę bardzo. Czy mają państwo... Ba- A są banany, są banany. Słuchajcie, moje włosy już tego nie wytrzymują. Kupiłam tak, pulpety. Przyda się do spaghetti. Nie znalazłam taniego sera, ale jest jakiś taki na przecenie. Jakieś medaliony. Musi być też deser. Banany. No i do deseru jest potrzebne mleko. I nie mam pojęcia, <laughs> ile to wyjdzie. Mam dwadzieścia jeden złotych. Wiem, że pulpety kosztują chyba dwanaście, więc nie wiem, czy mi wystarczy. I mam nadzieję, bo chcę zrobić spaghetti z takimi pulpetami i mam nadzieję, że jest w domu makaron. Nawet przeterminowany, ale że jest. Może wyżebrzę jakiś rabat. Nie wiem, ile to wyjdzie, więc mam tu kasę samoobsługową. jedenaście. Słuchajcie, niestety wiem, że mi nie wystarczy na mleko, ale są takie budynie, wiem, które można zalać wodą, więc weźmiemy taki. Galaretka mleczna, budyń do zalania wodą. Budyń waniliowy. Lecimy. Nie, nie, gotówką, gotówką. osiemnaście! Proszę pani, to ile mi jeszcze zostanie, bo bym chciała jeszcze coś słodkiego, żeby mi starczyło?
Dwa złotych ma pani na
Dwa złote. Dwa złote. A jest jakiś batonik za dwa złote?
Ma pani jakiś batonik za dwa złote? Bo to nie... Mały taki, a to może na to starczy? Ile wyszło?
Boże, w końcu. Co tak długo? Dłużej chyba niż ciuchy wybiera. O mat.
Na worek mi nie starczyło, muszę to nieść w ręku. Teraz to będziesz robił degustację moich umiejętności albo braku kulinarnych <laughs> umiejętności. No chodź!
Czuję się, jakbym jechał na, na skazanie.
Dawaj te klopsy. Widzę, że, widzę, że już ci smakują. Nie na skazanie.
Jestem...
Naprawdę się starałam, tylko teraz się módl, żeby w domu był makaron, bo jak nie ma makaronu, to nie wyjdzie spaghetti.
Słuchaj, ja to doceniam, tylko nie tak, jakbyś chciała.
Powiedziałeś mi, że chcesz mięso. To było jedyne mięso. Kucharz był alkoholikiem i nie przyszedł do pracy i stwierdzili, że ja będę szefową kuchni. Kurwa no! Nie no, ja się tam nie zbliżę, no. Nie no, no nie wytrzymię, no. Całą zmianę prowadziłam, żadne danie nie zostało zwrócone. Nie mam pojęcia, co robię.